Z Bogiem na spotkaniu, na które Cię zapraszam serdecznie. Od już kilku lat prowadzę o godzinie 9 takie nagrania. Od tamtego roku, stycznia, prowadzę to nagranie Kawa z Bogiem z zawartością trochę inną, czyli czytamy Pismo Święte. Za nami cały Stary Testament, teraz jesteśmy w Nowym Testamencie, Księga Ewangelia Świętego Mateusza. Ostatnio była dosyć długa przerwa <laughs> świąteczna, a teraz już zapraszam, chociaż też w najbliższych dniach będzie znowu w kratkę, bo staram się włączyć o godzinie 9 w miarę oczywiście moich możliwości, więc czasami bywa, że spotkania nie ma, ale generalnie staram się być. Dlaczego? Dlatego, że kiedy kilka lat temu w swoim życiu zaczęłam czytać Pismo Święte, wszystko zaczęło się w nim zmieniać na lepsze. No po prostu wszystko. To nie znaczy, że nie ma trudności, że nie ma zawirowań, że nie ma problemów, że nie ma spraw. Cały czas coś się dzieje oczywiście, ale jakby moja świadomość się tak zmienia. Wraz z czytaniem regularnie jakby zmienia się taka świadomość, postrzeganie takie, nie wiem, wszystko staje się takie inne, bardziej wartościowe. Więc dlatego też czytam publicznie, bo kilka lat temu, tak tylko dla przypomnienia, bo może tu będą jakieś nowe osoby, kilka lat temu postanowiłam, że będę uważna na głos Pana Boga w sobie, że będę słuchać bardziej niż tylko mówić, bo przełapałam się w końcu na tym, tak się przebudziłam, że cały czas tylko proszę i proszę i gadam i gadam i nie daję mu jakby dojść do głosu w ogóle. I postanowiłam sobie być taka bardziej uważna i słuchać i iść za tym, co usłyszę. No i wskutek tego <laughs> postanowienia powstała książka Kawa z Bogiem. Jest dostępna na www.dorotaozog.pl. Cały czas się wzruszam, jak sobie to przypomnę, bo to był taki niesamowity moment w moim życiu, gdy po raz pierwszy wtedy doświadczyłam tego, że można słyszeć ten głos. I doświadczyłam też tego, że ten głos może nam się po ludzku czasem wydawać irracjonalny i jest wielkie ryzyko, że go zbagatelizujemy albo odrzucimy, bo czasem wydaje się dziwny. Mój pierwszy taki głos, który usłyszałam, to było, opisałam to właśnie w książce, przynieś dywan. <laughs> Ni z gruszki, ni z pietruszki. Dywan, który od kilku lat leżał w pralni na dole, nieużywany. No i resztę opisuję w tej książce, ale tylko dla przykładu podaję, że ten głos może być czasem dziwny, no bo co ma dywan, co ma tutaj piernik do wiatraka. A jednak się okazało, że ten dywan potem miał takie znaczenie, że przyniósł inne kolejne wydarzenia.
I dlatego to mówię, bo w styczniu zeszłego roku usłyszałam bardzo mocno, żeby właśnie czytać Pismo Święte na tym kanale. No i dlatego posłusznie, czasami narażając się na krytykę, na nawet wyśmiewanie, hejt, bo różnie jest w internecie, różnie jest nawet w naszym życiu, a co dopiero w internecie. A czasami dzięki temu poznaję niesamowitych ludzi, niesamowite osoby, nas to łączy, integruje. Czasami powstaje we mnie jakiś opór, żeby tego nie robić, bo to przecież na dzisiejsze czasy, <laughs> prawda, nie jest modne. <laughs> A czasami mam takie silną wdzięczność za to, że to robię, bo doświadczam wielu niesamowitych momentów uniesienia, zrozumienia, takiego objawienia wręcz, które niosą za sobą taką wdzięczność, której normalnie wcześniej nigdy nie doświadczałam. Kiedyś mi się wydawało, że wdzięczność to jest tylko takie o, dziękuję, że to jest wdzięczność. Dzisiaj wiem, że prawdziwa wdzięczność wyciska łzy, że dopóki wręcz mogę powiedzieć, nie ma, nie wyciska, nie lecą łzy, to nie jest stuprocentowa wdzięczność. W sensie, że doświadczam takich momentów zdolności do wdzięczności, które są niesamowite, niosą za sobą wręcz płacz <laughs> z tej wdzięczności. I to są przepiękne chwile i wiem, że one się powstają, bo buduje się moja też wrażliwość do tego i zdolność do odczuwania wdzięczności. Tak samo jak buduje się w nas zdolność do wybaczania. I może to teraz brzmieć tak, o czym ona mówi w ogóle, ale jeśli każda osoba, która jeśli się temu przyjrzy, swojej zdolności do odczuwania wdzięczności, czy swojej zdolności do wybaczania, to będzie wiedzieć, o co mi chodzi, bo zarówno wdzięczność, jak i akurat mi się tak zestawiło te dwa pojęcia, wybaczanie, można budować. I jestem przekonana, że Pismo Święte, czytanie Pisma Świętego w nas to buduje. Więc kontynuujemy. Po przerwie świątecznej. <laughs> Mam nadzieję, że będzie jak najmniej w kratkę, ale idziemy dalej. Przeczytam dziś kolejny fragment i jeszcze tylko powiem, przypomnę, że nie czytam jako wykładowca, znawca, ale jesteśmy wszyscy tu na równi. Po prostu czytam jako człowiek. Czasem dodaję od siebie jakieś refleksje, ale nie są one jedyne i ostateczne i nie zawsze każdy musi się z nimi absolutnie zgadzać. Przede wszystkim czytając zachęcam do własnych refleksji. Nie chcę nikomu nic narzucać, ale czasami mi się aż samo wyrywa, żeby dodać coś od siebie. Dobrze. Ewangelia Świętego Mateusza, kolejny fragmencik. Dzień dobry, widzę już, że o, <laughs> cudownie, że jesteście. A gdy przyjdzie Syn Człowieczy w chwale swojej i wszyscy aniołowie z nim, wtedy zasiądzie na tronie swej chwały. I będą zgromadzone przed nim wszystkie narody i odłączy jedne od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. I ustawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: pójdźcie, błogosławieni Ojca mego, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Albowiem łaknąłem, a daliście mi jeść. Pragnąłem, a daliście mi pić. Byłem przychodniem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odwiedziliście mnie. Byłem w więzieniu, a przychodziliście do mnie. Wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi tymi słowy: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, a nakarmiliśmy Cię, albo pragnącym, a daliśmy Ci pić? A kiedy widzieliśmy Cię przechodniem i przyjęliśmy Cię, albo nagim i przyodzialiśmy Cię? I kiedy widzieliśmy Cię chorym albo w więzieniu i przychodziliśmy do Ciebie? A król odpowiadając powie im: Zaprawdę powiadam wam, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, mnie uczyniliście. Wtedy powie i tym po lewicy: idźcie precz ode mnie, przeklęci w ogień wieczny, zgotowany diabłu i jego aniołom. Albowiem łaknąłem, a nie daliście mi jeść, pragnąłem, a nie daliście mi pić. Byłem przychodniem, a nie przyjęliście mnie, nagim, a nie przyodzialiście mnie, chorym i w więzieniu, i nie odwiedziliście mnie. Wtedy i oni mu odpowiedzą, mówiąc: Panie, kiedy widzieliśmy Cię łaknącym, albo pragnącym, albo przychodniem, albo nagim, albo chorym, albo w więzieniu i nie usłużyliśmy Ci? Wtedy im odpowie tymi słowy: Zaprawdę powiadam wam, czegokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, i mnie nie uczyniliście. I odejdą ci na kaźń wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego.
Muszę wspomnieć, że wczoraj skończyłam oglądać Rancho drugi raz w życiu, film, pewnie wszyscy znacie. I jestem cały czas pod wrażeniem tego filmu. Oglądałam go chyba od listopada, te 130 odcinków. I wczoraj zakończyłam z taką wdzięcznością, ponieważ w tym filmie jest tak wiele momentów, wskazówek, momentów właśnie jak żyć, jakich wyborów dokonywać, jak, żeby być szczęśliwym, żeby też właśnie czynić to, co Panu Bogu miłe. No, niesamowite fragmenty o różnych naszych ludzkich słabościach i o naszych ludzkich różnych takich rozterkach, bo często człowiek nie to, że chce być zły czy źle robić, ale gdzieś tam mu się zatraca to dobro i zło, zatraca się ta granica. I ten film ukazuje świetnie nasze takie właśnie ludzkie momenty. I można niesamowite wnioski, tak jak też czytając Pismo Święte, można te wskazówki wyłapać. Tak z tego filmu też wczoraj padła taka niesamowita rzecz, która może, no powiem to, bo czasami doświadczamy czegoś takiego, że tak wiemy przez całe życie, od lat coś wiemy, ale potem przychodzi chwila, że tak jakby zapaliły się jakieś lampki, że się przebudza świadomość do tego, co wiemy. Że wiedzieć, a być świadomym, to jakby mogły być dwie różne rzeczy. Że wiem całe życie, ale doświadczam chwili przebudzenia świadomości, że to jest coś niesamowitego. A o banalną rzecz mi chodzi, że padła taka niesamowita rzecz, że Pan Bóg się bardziej cieszy z nawrócenia grzesznika niż z jego odtrącenia. I to nic nowego nie jest. To nie jest żadna nowa, hitowa wiadomość, wszyscy to wiemy. Tak? Ja to wiedziałam od lat, tak? Ale tak to zabrzmiało w tym filmie i pokazało, że często dokonujemy różnych takich wyborów w naszych relacjach, które odtrącają innych ludzi.
A naszą rolą, jeśli jest ta świadomość właśnie, a o budowanie tej świadomości chodzi, powinno być robienie wszystkiego, co w naszej mocy, nie na siłę, nie namawiając, tylko będąc takim przykładem niesienia dobra, żeby każdy, kto pobłądzi, a jest wokół nas, nawrócił się wskutek zainspirowania się dobrem. I czasami, tak jak w tym dzisiejszym tutaj fragmencie, czasami żyjemy w taki sposób, że nie dajemy tego drugiemu człowiekowi, tego przykładu zainspirowania się dobrem. Wręcz bywa, że jak ktoś w naszym otoczeniu, nie wiem, jest, jak błądzi powiedzmy, to go odtrącamy, krytykując. I tak akurat po tym dzisiejszym <laughs> fragmencie tutaj mi się to przesłanie z tego <laughs> rancza skojarzyło. Wiem, że to nic nowego, nic odkrywczego, ale jednak gdy przebudza świadomość, to co daje? Daje taką decyzję, że od tej pory mogę być bardziej uważna na to, jak żyje się ludziom ze mną, wokół mnie. Jak żyje się ludziom ze mną, wokół mnie. Czasami to uświadomienie może przynieść ból, bo mogę sobie uświadomić, że słabo wypadam w tej odpowiedzi. Ale właśnie dzięki uświadomieniu możemy coś zmienić, coś zrobić. I popracować, nie wiem, na następnej sytuacji, kiedy będzie sposobność dać pić komuś, kto tego potrzebuje, metaforycznie nawet. Nie chodzi tylko o fizycznie danie szklanki wody, ale co może być? Może to być woda życia, nie? W sensie wsparcia, inspiracji jakiejś, tak? Pomocy. Wtedy, jak jest ta świadomość właśnie przebudzona, to wtedy w następnych takich sytuacjach już mamy większą świadomość, czyli większa możliwość dokonania lepszej decyzji i dawania tego dobra. Wiem, że to tak łatwo się mówi, trudniej się w życiu sprawy układają, ale myślę, że warto próbować.
<laughs> Dobra. Do zobaczenia jutro o godzinie 9, jeśli macie chęć. Wszystkiego dobrego.